Dzień dobry. Można wejść?
Kanał Elbląski to sztuczny szlak wodny o dużym znaczeniu historycznym. Jednym z ciekawszych obiektów technicznych na kanale jest pochylnia Buczyniec, zaprojektowana przez Jakoba Stinkę. Pochylnia umożliwia przemieszczenie statków między poziomem jeziora Drużno a kanałem poprzez zastosowanie systemu rolek i lin prowadzących. Dzięki temu unikano konieczności ręcznego przeciągania jednostek wodnych. Pochylnia Buczyniec jest jedną z największych atrakcji turystycznych na Mazurach Zachodnich, przyciągając wielu zwiedzających z kraju i zagranicy. Oprócz samej pochylni, turyści mogą podziwiać urokliwe okoliczne jeziora. To fascynujące miejsce, które doskonale oddaje specyfikę technicznych i przyrodniczych uroków regionu. Niezależnie od tego, czy ktoś interesuje się historią inżynierii wodnej, czy też po prostu szuka pięknego miejsca na wypoczynek, pochylnia Buczyniec z pewnością nie zawiedzie oczekiwań. Jako przykład wyjątkowej techniki inżynieryjnej, pochylnia stanowi ważny element dziedzictwa kulturowego i technicznego tego obszaru.